Słyszeliście pewnie wiadomości. Życie bywa czasem naprawdę ciężkie. Poszukajmy więc chwili wytchnienia. Ewangelia Łukasza, rozdział dziesiąty, werset czterdziesty drugi, przypomina nam coś prostego, a zarazem bardzo ważnego. Martwisz się i troszczysz o wiele rzeczy, a potrzeba tylko jednej. W świecie pełnym zgiełku i chaosu łatwo zgubić z oczu to, co naprawdę ważne. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Pamiętaj, skupienie się na teraźniejszości i odnalezienie wewnętrznego spokoju niczym chwila odpoczynku nad naszym pięknym Bałtykiem może odmienić twoje życie. Odpuść sobie troski, choćby na moment. Zanurz się w ciszy, jak w bursztynowym lesie, i znajdź to, co naprawdę się liczy. Jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Niech te słowa, niczym melodia stoczni